Zobaczmy, jak zbierać oczka w ściegu angielskim, tak aby były pochylone w lewo. W poprzednim filmiku pokazywałam zbieranie oczek pochylone w prawo, ale tutaj będzie właśnie w tym drugim kierunku. Podobnie jak w przypadku dodawania oczek w ściegu angielskim zawsze zbieramy dwa oczka jednocześnie, czyli robimy redukcję podwójną. I w tym przypadku będzie tak samo. Zaczniemy sobie od oczka prawego. Tutaj mam oczko lewe. Czyli pierwsze oczko na lewym drucie jest oczkiem prawym brioszki. To jest to oczko podniesione z narzutem. Zdejmujemy je jak do przerobienia na prawo, bez przerabiania. Kolejne dwa oczka, czyli oczko lewe i kolejne oczko prawe brioszki, czyli oczko podniesione, przerabiamy razem na prawo. I to oczko wcześniejsze, które było zdjęte bez przerabiania, przełożymy jak przy zamykaniu nad tym oczkiem przerobionym. I w ten sposób powstała redukcja dwóch oczek pochylona w lewo. Jeszcze raz. Najpierw mamy oczko lewe, które sobie zdejmujemy z narzutem, żeby zachować ciągłość wzoru. Tutaj mamy oczko prawe. Zdejmujemy je jak do przerobienia na prawo, ale bez przerabiania. Kolejne dwa oczka, oczko lewe i oczko prawe brioszki przerabiamy razem na prawo. Trzeba się przebić przez te wszystkie nitki, które mamy na drucie. I oczko, które było zdjęte, jest oczkiem podniesionym, więc musimy zabrać razem z narzutem. Przekładamy nad oczkiem przerobionym, normalnie jak przy zamykaniu oczek. Oczko zdejmujemy jak do przerobienia na prawo. Te dwa oczka przerabiamy razem na prawo i przekładamy oczko zdjęte nad oczkiem przerobionym. Tak to wygląda. Redukcja oczek w ściegu angielskim pochylona w lewo. Za każdym razem zdejmujemy dwa oczka i zachowujemy ciągłość wzoru. Przeróbmy jeden rząd, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało po przerobieniu na większym fragmencie. Zrobiłam jednak dwa rzędy, żeby było trochę lepiej to widać. W tym miejscu mamy oczka zebrane, tutaj i tutaj.